Witajcie, moi kochani. Jakiś czas temu nagrałam film o historii Stowarzyszenia Rodzina Katyńska w Częstochowie i oparłam się wówczas na książce pod tytułem Mężom i Ojcom Naszym. I dzisiaj chcę Wam powiedzieć kilka słów o tej pozycji. A film o historii Stowarzyszenia Rodzina Katyńska w Częstochowie podlinkuję Wam w opisie i zapraszam do jego obejrzenia po tym filmie, jeżeli będziecie mieli ochotę. Pozycja książkowa Mężom i Ojcom Naszym została wydana w 2006 roku. Jest to publikacja pod redakcją Tomasza Mysłka i Zbigniewa Ziętala, a wydana przez Stowarzyszenie Rodzina Katyńska w Częstochowie. Dużą pomocą służyła wówczas też pani Renata Lenkow. Tytuł zaczerpnięto z wiersza pani Anny Lechowicz, Ojcom Naszym, który stanowi motto tej książki. Natomiast sama książka powstała z inspiracji zarządu i członków Stowarzyszenia Rodzina Katyńska w Częstochowie w ramach działalności statutowej stowarzyszenia polegającej między innymi na poświęcaniu uwagi, upamiętnianiu w różny sposób zbrodni katyńskiej i jej ofiar. Materiały zbierano wiele lat, w sumie można powiedzieć, że od początku istnienia stowarzyszenia, czyli od 1990 roku. I można powiedzieć, że pierwszy rozdział książki przybliża historię tego stowarzyszenia. Tak jak wspomniałam, film o historii Stowarzyszenia Rodzina Katyńska jest na tym kanale, więc tak jak mówiłam, podlinkuję w opisie i jeszcze raz zapraszam do jego obejrzenia. Drugi rozdział książki to relacje tych, którzy przeżyli. Zawiera on wspomnienia kilku jeńców sowieckich mieszkających po wojnie w Częstochowie, którym udało się uniknąć śmierci z rąk NKWD. Mamy tutaj na myśli jeńców z Ostaszkowa, Starobielska i Kozielska. Trzeci rozdział w sumie jest najszerszy. Zawiera bowiem on biogramy jeńców Kozielska, Ostaszkowa i Starobielska, którzy leżą na cmentarzach Katynia, Miednoje, Charkowa, także w innych miejscach na Ukrainie czy na Białorusi. I biogramy te pisali krewni ofiar, którzy od 1990 roku należeli do Stowarzyszenia Rodzina Katyńska.
Czwarty rozdział zawiera tak zwaną częstochowską listę katyńską i przedstawione są tam nazwiska pomordowanych związanych z regionem częstochowskim, ustalone na podstawie różnych dostępnych wówczas publikacji książkowych. Książka Mężom i ojcom naszym nadal jest dostępna przy Stowarzyszeniu Rodzina Katyńska, więc też jeżeli ktoś chce się coś dowiedzieć o tej pozycji, czy nawet ją zakupić, bo jest taka możliwość, to proszę do kontaktu bezpośrednio ze mną. A jeżeli oczywiście czytaliście tą pozycję, znacie ją, to dajcie znać, jak wam się podobała i do zobaczenia wkrótce.